Siódma kartka w tegorocznym komiksowym kalendarzu adwentowym należy do Dominika Szcześniaka, zarówno rysunek, jak i scenariusz, komiks pod tytułem Ej. Dominika zresztą już mogliśmy poznać w zeszłorocznej edycji, gdzie zrobił komiks Lockdown. No a sam Dominik to oczywiście już jest bardzo doświadczony komiksiarz, zarówno jakby na tle i twórczym, jeśli chodzi o pisanie, rysowanie, jak i też dziennikarskim, bo od lat zresztą prowadził magazyn Ziniol, prowadzi też audycję komiksową w radiu Halo Komiks, no i też dostał w sumie nagrodę w zeszłym roku na Złotych Kurczakach za całokształt swojej działalności w środowisku komiksowym, więc mamy tutaj do czynienia oczywiście z absolutnym profesjonalistą i kimś bardzo ważnym dla współczesnego polskiego komiksu. I co mamy tutaj dzisiaj? Komiks bardzo specyficzny w tym sensie, że no nie jest on jakoś związany z tematyką świąteczną, no ale też nie wszystkie komiksy zawsze są powiązane ze świętami. Zawsze się zwykle odnoszą do nich albo raczej do jakichś rzeczy, które są wokół nas, jeśli chodzi o wydarzenia. Ten w sumie można różnie interpretować. Ja go sam jakby rozumiem na kilka różnych sposobów. Komiks wygląda tak, że mamy bardzo maciutką postać, która krzyczy do drugiej, dużo większej postaci narysowanej dosyć dużo bardziej szczegółowo niż ta malutka. No i komiks nazywa się Ej, bo ta mała postać cały czas do niej krzyczy ej, ej, ej i próbuje na siebie zwrócić uwagę. I sytuacja jest, tak jak mówiłem, dosyć specyficzna. Ja ten komiks rozumiem tak, że dużo osób, które próbuje na siebie zwrócić uwagę, kiedy ją w końcu dostają, to nie wykorzystują tego albo może do końca nie wiedzą w sumie, dlaczego próbowały zwrócić na siebie uwagę, albo że no nie zauważamy to, że już okej, ktoś zwraca na nas uwagę i przyszedł czas na ten przekaz, ale czy ten przekaz rzeczywiście jest tym czymś, co jest warte przekazania, czy nie robimy w sumie dużej sprawy tak naprawdę o nic. Może to jest też jakaś forma, nie wiem, interpretacji tego, jak na przykład też dzieci się zachowują, kiedy próbują cały czas zaczepiać rodzica o uwagę i kiedy w końcu ją mają, to w sumie albo nie wiedzą, po co właśnie chciały tą uwagę, albo cały czas tylko drażnią, bo nie wiem, nie dostały jej wystarczająco dużo, albo przynajmniej nie tak dużo, jak one myślały, że dostaną. Multum interpretacji i znowu czuję komiks <laughs> przy tym czarnym kolorze, taki bardziej jest wypukły. No i cóż, jak to też się pożegnała postać na samym końcu tego komiksu, bo już jest też koniec dzisiejszego filmiku. Nara.